Cześć wszystkim, z tej strony Chemiczny Chichot i dzisiaj krótko na temat tlenków kwasowych. Zanim przejdziemy do tematu, to przypominam, że w sprzedaży jest e-book, w którym znajdziecie m.in. ten temat. Link zostawiam Wam w opisie do tego filmu. Nie przedłużając, przechodzimy do tematu tlenki kwasowe. Z tematu o tlenkach zasadowych prawdopodobnie znamy już wzór ogólny tlenków. No i tlenek składa się z metalu lub niemetalu, gdzie E oznacza symbol tego metalu lub niemetalu, oraz O, czyli atom tlenu. Tlen w tlenkach zawsze dwuwartościowy, natomiast N to jest wartościowość użytego metalu lub niemetalu. Tlenki kwasowe reagują z zasadami, a nie reagują z kwasami. I oprócz tego, tak jak tlenki zasadowe, tlenki kwasowe możemy podzielić na te, które reagują z wodą i na te, które z wodą nie reagują. Jeżeli chodzi o tlenki kwasowe, które nie reagują z wodą, no to może być to na przykład tlenek krzemu 4, SiO2. Jeżeli chodzi o tlenki kwasowe, które reagują z wodą, to część z tych tlenków będziemy nazywali bezwodnikami kwasowymi. I te bezwodniki kwasowe to są tlenki niemetali oraz tlenki metali pierwiastków chemicznych bloku D na najwyższym stopniu utlenienia, które będą w reakcji z wodą tworzyć kwasy. Przykładem takiego tlenku kwasowego może być na przykład CO2. No i wiemy, że w połączeniu z wodą uzyskamy kwas H2CO3. Oczywiście pamiętamy, że ten kwas jest nietrwały i on się od razu w reakcjach rozpada na CO2 i H2O i tak samo H2SO3. Oczywiście jakimś innym przykładem może być tlenek azotu 5, N2O5. W połączeniu z wodą otrzymamy kwas azotowy 5, HNO3. Reakcję trzeba tutaj oczywiście uzupełnić. Jeżeli chodzi o NO2, to reaguje on z wodą, ale nie jest bezwodnikiem. I możemy napisać reakcję tego tlenku z wodą, to jest 2NO2 dodać H2O i w wyniku tej reakcji otrzymujemy HNO2 oraz HNO3. A więc pierwsza możliwa reakcja tlenku kwasowego to jest tlenek kwasowy plus woda i otrzymujemy w wyniku tej reakcji kwas. Tlenki kwasowe również będą reagowały z zasadami i w wyniku tej reakcji otrzymamy sól i wodę. No i oczywiście jest to jedna z metod otrzymywania soli. To wszystko w tym filmie, dzięki za oglądanie.